Początek lutego, przełom stycznia, lutego i jeszcze nałożone na to ferie mazowieckie wpłynęły na to, że rynek jest śpiący. Niewiele się dzieje. Powiedzmy, że ten zmniejszony ruch powoduje powiedzmy większą elastyczność cenową w dolne partie, czyli że tutaj handlowcy są skłonni trochę obniżać ceny z powodu takich mniejszych obrotów. Polskie warzywa, no bez większych zmian, nadal drogie są kapusty biała i czerwona, po 2,50 za czerwoną i około złoty 50 za białą, czyli to są bardzo wysokie ceny, jak na tę porę roku. Warzywa korzeniowe bez większych zmian, złotówkę, około złotówki, tak można policzyć. I cebula, i buraki, i marchewka, 2 złote seler i trochę zdrożała jakby, powiedzmy, że zdrożała pietruszka do około 4 zł za kilogram. Jeśli chodzi o warzywa importowane, no tutaj każda dostawa ma inną cenę. Bardzo się wahają ceny papryk i cukinii hiszpańskich. I tutaj są, cukinia może kosztować jedną dostawę za 12 zł, druga dostawa za 17 zł. To tutaj jest w zależności od tego, jaka jest sytuacja na rynkach w Hiszpanii. Równolegle oczywiście też pojawiają się importowane warzywa z Turcji, przede wszystkim papryka i pomidory. No, wczoraj widziałem paprykę turecką po 30 zł za 5-kilogramowe opakowanie, równolegle hiszpańska kosztowała 40. Takie są różnice. 10 zł na opakowaniu, czyli 2 zł na kilogramie. No, duży wybór jest pomidorów. Prócz polskich malinowych, które kosztują powiedzmy około 15-17 zł za kilogram, równolegle występują pomidory malinowe z Hiszpanii w granicach 9-10 zł za kilogram. Są również tureckie. Już mówię o takich dziwnych cenach, że trudno czasami w ogóle to jakby zrozumieć, bo można kupić po 5-6 zł za kilogram. Tureckie pomidory malinowe. W tym roku przebojem ziemniaczanym jest Katania. I Irga została porzucona ze względu na to, że Irga nie traktuje poważnie swoich konsumentów i bywa bardzo słabej jakości, więc Katania jest bardzo popularna i dobrze się sprzedaje w cenie 12 zł za worek 15-kilogramowy. Irga, jeżeli jest w bardzo wysokiej jakości, to jest dla takich zagorzałych fanów, jest sprzedawana około 14-15 zł za worek, czyli około złotówki. A tak warszawscy sklepikarze oferują swoim konsumentom Katanię, ale prywatnie kupują Irysa.
Irys jest nieśmiertelnie smaczny, ale jest kłopotliwy w obieraniu, tak? Bo on tworzy takie laleczki. Jest nieregularny, ma kształt i trzeba się tam trochę naobierać przy nim. Są już belgijskie w cenie około złotówki za kilogram i holenderskie z czerwoną skórką, czyli Rudolf i Ricardo. Te są droższe i kosztują około złoty 20, złoty 30. No i oczywiście w tym roku w miarę wcześnie, bo mniej więcej od 2 tygodni już obserwujemy cypryjskiego ziemniaka, tak zwanego młodego. No, cena jak na razie 70, czyli 3,5 zł za kilogram. No i taki jest jeszcze niby młody, tak zwana koza, czyli francuski młody biały ziemniak. Ten też kosztuje około 3,5 zł. Tutaj stawki VAT-u na owoce, warzywa, <clears throat> które zostały zmniejszone do zera. My na rynku trudno nam jest określić, z jakiego powodu ta <clears throat> obniżka nastąpiła. Czy z wyniku właśnie zmiany stawki, czy po prostu akurat sytuacji rynkowej, gry podaży popytu. No, możliwe, że właśnie, że zmniejszony ruch z powodu ferii spowodował obniżki cen między, może o 5%. Tak to trzeba wytłumaczyć.
Ogólnie nie ma handlu, jest bezruch, nie ma klienta, przez to, że też ferie się zrobiły. Kto ma zamówione na zamówienie towar, to jeszcze jakoś podaje, tak jak ja miałem dzisiaj 400 worków, w tym 200 worków cebuli na zamówienie i ze 100 worków ziemniaka. Zostało mi jeszcze ze 60 parę worków. No nie ma, nie ma, a jeśli kto nie ma odbiorcy jakiegoś konkretnego tutaj na giełdzie, no to musi odbyć nawet dwie doby, żeby sprzedać 200 worków. No nie ma, cena też spadła, było 12 zł, w tej chwili jest 11, 10, a i słychać, że po rampach nawet i po 8 zł oddają czerwonego ziemniaka, Rudolf czy Ricardo. No jest ciężko, ciężko. Cebulę też, jestem producentem cebuli, cebula w tej chwili jest 15 zł, do hurtu coś ładnego miałem, to 16 zł dostałem, a było lepiej, lepiej. Każdy liczył, że będzie trochę lepiej, 18-20 zł za cebulę. No ogólnie wszystko w dół, zastój jest. No i co tutaj poradzić? Zresztą sam widać, każdy stoimy, dzisiaj jest nas ze 40 samochodów. Nasze w dół, a wszystko idzie w górę, ceny nawozów. Niby mówią o zniesieniu VAT-u i tak dalej na nawozy, na paliwo, ale to wszystko odbija się, idzie w górę, to co obniżyli, to i podwyższyli, także
Nie, jak pan widzi przyszłość swojego gospodarstwa w tym sezonie i dalej?
to jest wielka niewiadoma. Nie chcę się wypowiadać, ale to jest wielka niewiadoma. Najlepiej kilku gałęzi się trzymać, trochę tego, trochę tego, to zawsze coś zapłaci, coś z tego zostaje, ale jakby się nastawił na jeden kierunek, to jest porażka wielka. Nic z tego.
Jak co dzień słabo, słabo chcielibyśmy trochę lepiej, ale tak trochę jest nie do końca dobrze. Nie? No, przeważnie dzisiaj cebulkę to sprzedałem, trochę słabo szła, ale sprzedałem. Buraczki jak widać. Nie wiem, czy jeszcze do końca sprzedam. No, cebula jest różnie, wie pani, od 15 zł i 18 wołają. A buraczki tak różnie, od 10 zł wzwyż. Nie? Na ten długi troszkę lepiej, ale to tak jak wszystko jak widać, jak idzie. Nie? Tak krzyczą o tych nawozach, to ja nie wiem, jak to będzie przyszły rok, czy to w ogóle będziemy siać te nawozy, czy nie. Bo no to ja jeden rok to przetrzymam, to no mogę i nie posiać, wie pani, a no tak słyszałem, że to wszyscy nawozy to poszły na Ukrainę, a na Ukrainie 600 zł tona, mocznika oczywiście, no to może niech sobie w tym roku pohandlują nadal z nimi, nie? Może by było tak najlepiej, nie? Że z tego polskiego rolnika może za 600 zł do niego jest za drogo sprzedać, to na Ukrainie może to będzie trochę do nich lepiej. Nie? Niech handlują z Ukrainą nadal.
Jeśli chodzi o owoce, polskie jabłka. Niewiele tutaj też się dzieje, ceny w zależności oczywiście od odmiany, ale takie popularniejsze odmiany, których jest tutaj jak najwięcej, czyli Ligol, Champion, jakieś Ragoredy, kosztują od 20 do 25 zł za skrzynkę 15-kilogramową. No oczywiście można kupić jakieś tańsze owoce, ale to już są jakby pozaklasowe. No i trudno mówić tutaj o jakiejś przyzwoitej cenie, bo czasami się zdarzają też rolnicy, którzy oferują po 12 zł za skrzynkę. Oczywiście droższe odmiany, czyli Empire, Lobo, Cortland i Szara do 35 zł. Gruszki coraz droższe. Konferencja kosztuje około 4,5, w detalu za jakiś ekstra towar do 5 zł za kilogram. 75-77 kosztuje opakowanie gruszki belgijskiej 12-kilogramowej. To jest zawsze taki wyznacznik do porównywania, wyznacza ceny gruszki w Polsce też między innymi. Importowane owoce, no tutaj też niewiele się dzieje. Drożeją banany. Chiquita banan najdroższy kosztuje 100 zł za karton 18-kilogramowy. Najtańsze banany to jest około 70, czyli 30 zł na kartonie 18-kilogramowym są różnice w cenie. No jest Chiquita i są banany, jak to tak mówię <laughs> ogólnie. A reszta cytrusów jest bez większych zmian. Drogie w tym roku jest kiwi. Gdzie w Grecji i we Włoszech te kiwi chyba się nie udało. Być może, że pewnie jakieś kwestie pogodowe i zamiast tam 4-6 zł za kilogram tych z Morza Śródziemnego trzeba zapłacić 8-9.
Już nie mówiąc o zelandzkim, które kosztuje 16 zł za kilogram. To taki jest. No i takim wyróżnikiem cytrusów, które są bardzo drogie w tym roku, to jest pomelo chińskie, zamiast 5-6 kosztuje 11-12. No ale to pewnie jest kwestia tego, że statki są drogie, tak? Fracht, brak kontenerów, opóźnienia i dlatego taka tutaj wynika różnica cen. No warszawscy sklepikarze bardzo dużo poszło na urlopy, więc oni odeszli, bo też stwierdzili, że nie ma sensu płacić za prąd i ogrzewanie warzywniaka, skoro wszyscy ich klienci z warszawskich osiedli wyjechali na ferie, więc tutaj ten popyt jest mniejszy. Nie mogę nic powiedzieć takiego optymistycznego, że jak wrócą, będzie lepszy. Może trochę, ale <laughs> no, nie są to optymistyczne nastroje. Tutaj stawki VAT-u na owoce, warzywa, <clears throat> które zostały zmniejszone do zera, my na rynku trudno nam jest określić, z jakiego powodu ta <clears throat> obniżka nastąpiła. Czy z wyniku właśnie zmiany stawki, czy po prostu akurat sytuacji rynkowej, gry podaży popytu. No, możliwe, że właśnie, że zmniejszony ruch z powodu ferii spowodował obniżki cen między, może o 5%. Tak to trzeba wytłumaczyć.
No stoję od rana, no i strasznie słabo ten handel idzie. No trochę Ligola sprzedałem, Lobo nic, szarą troszkę też, Elstara trochę i koniec, i po handlu. Patrzę, że tak 2 godziny było kupca, teraz kupiec się rozszedł i po kupcu już nie ma kupca. I to chyba, wie pani, nie będzie do wieczora nikogo. Pani co, no ja miałem 100 klatek, nie, to mi zostało na pewno jeszcze jakie 80 skrzynek na pewno. To jest ceny, to są od 20 zł, to jest maks, a jak da ktoś 18 też się sprzeda, da 15 też się sprzeda, nie? Ile kto da, tyle się sprzedaje. Nic nie płacę mniej, wszystko podrożało. Co z tego, że VAT opuścili, jak wszystko jest tak drogie, że mimo wszystko, że VAT jest tańszy, to i tak odczuwamy drogie ceny produktów, nie? Jakby nie patrzył. Nawozy też zdrożały na jesieni, odczuwane już były ceny wyższe. Co z tego, że teraz VAT opuścili, jak te nawozy cenowo są i tak drogie, nie? Dla rolnika. Sprzedawać jabłko po 18 zł klatkę, to kto będzie kupował te nawozy, nie? Ja kupiłem już. Tak. Trochę w tańszej cenie. Wie pani, no troszeczkę zrobiłem zapasy, bo nie wiadomo, co będzie później, nie? Generalnie to wie pani, to jest dla mnie, no... Sezon jako zapowiada się nieciekawie, nie? Środki ochronności mówią coraz droższe. Kaptan ma kosztować, nie wiem, chyba 100% to może nie, ale z 80% drożej. Merpan to samo, wszystko to samo, wszystko w górę, nie? A jak będziemy za te pieniądze kupowali, jak sprzedaję po takich cenach, to nie wiemy, nie? W tej chwili to nie widzę przyszłości gospodarstwa, bo z tego, co się okazuje, to co włożymy, to chyba za to tyle nie weźmiemy tych pieniędzy, nie?
Ogółem to jest kiepsko, bardzo kiepsko.
A dzisiaj?
Dzisiaj akurat jest czwartek, te czwartki są zawsze takie bardziej handlowe. Tego kupca jest więcej, zjeżdża się tutaj generalnie z całej Polski, ale tak to nie ma jakiegoś szału, żeby tutaj cieszyć się, bo nie ma z czego, prawda? O 120 skrzynek mam tutaj na samochodzie, tak przywożę tak, żeby generalnie przez dzień to sprzedać, ale to nie zawsze wychodzi, prawda? Zostało mi jeszcze chyba ze 40,
Na koniec dnia trzeba
także jest jakaś szansa, a tak jak w inne dni, na przykład wtorki czy środę, to jest raczej nierealne, tak? Więcej jak doba schodzi się ze sprzedażą takiego busa. Bardzo mizernie widzę przyszłość swojego gospodarstwa. No tak jak pani powiedziała, koszty nawozów, koszty oprysków, koszty przechowania tego jabłka, tak, energia, koszty robocizny to po prostu już jest, przewyższa te nasze dochody. Całe gospodarstwo ma 16 hektarów, tak? Na hektarze są czereśnie, jest hektar gruszek, no tam jest coś w wymianie cały czas, także 12 hektarów jest jabłoni, prawda? To tak jak teraz ten rok, to tylko tutaj. Tylko Bronisze. I to nie wszystkie odmiany, tu można sprzedać generalnie Lobo, Cortlanda, jakieś tam, prawda, tę szarą renetę, Boskopę. A reszta, no jest ciężki temat, tak? Można jeszcze tam, tak w eksporcie jakiegoś Red Chiefa sprzedać, Goldena, Gale, prawda? A takie odmiany, takie nasze, tego Ligole, na przykład Szampiony i Onagorety, no to jest tylko na patelnię.
I dalej do wysypania.
Za wagę w skrzynię luzem. Nie odczułem spadku VAT-u, absolutnie nie. Proszę panią, teraz te ceny tych to się nie nadąża, bo to jest, zmiany są generalnie co dzień, tak?
Codziennie.
I nawozów, oprysków, ośrodków ochrony, tak? Także to nie kupowałem.
A nawozy już pan kupił?
Tu nie ma pieniędzy na to, no to cóż ja będę...
Najpierw trzeba jabłko sprzedać, dopiero zacząć.
Jabłko jest, no właśnie, niesprzedane. Cóż to, wydawać pieniądze? Trzeba będzie ograniczyć to do jakiegoś tam niezbędnego minimum.